Witam Was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik. Więc tytuł filmiku to Walentynki, czyli życzenia dla par zakochanych. Więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Więc wszystkim zakochanym parom, czy to chłopiec i dziewczyna, czy dziewczyna i dziewczyna, czy chłopiec i chłopiec, czy jakkolwiek jeszcze inaczej, w dwie osoby, w trzy osoby, czy więcej, to życzę Wam udanych związków i miłego, kochanego, wspaniałego, romantycznego i najlepszego dnia, czyli super walentynek. Więc serduszko dla wszystkich i całuski ode mnie. Więc ja te walentynki spędzam z moim chłopakiem, więc miło spędzimy ten czas i już nie mogę się doczekać, bo ten filmik nagrywam chwilkę przed, zanim idziemy w fajne miejsce. Więc życzę Wam jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Walentynki dla zakochanych par. Więc zapraszam Was do subskrybowania, dzwoneczka, do lajkowania dzisiejszego filmiku, do pisania komentarzy, do udostępniania tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!